Domowy dżem z jeżyn to moja kolejna propozycja na zamknięcie lata w słoiku. Nasz mały krzak w tym roku pięknie obrodził owocami i cyklicznie robię z niego pyszne konfitury. Średnio udaje mi się zerwać około 1 kg jeżyn na tydzień, więc od razu jak tylko kolejne dojrzewają, to zamieniam je na pyszny dżem. W sklepie takiego nie kupisz. Muszę przyznać, że naprawdę lubię dżemy z malin czy jeżyn, bo to bardzo wdzięczne i uniwersalne owoce. Jak dla mnie jeżyny same w sobie nie są super atrakcyjne pod względem smakowym, ale można z nich wyczarować sporo pysznych rzeczy. Ostatnio na przykład dodałam na bloga banalnie proste do zrobienia ciasto ucierane z jeżynami. Zniknęło ono u mnie w kilka godzin. Zanim zaczniesz robić ten dżem z jeżyn, to przeczytaj najpierw cały przepis i zdecyduj, jaką jego metodę przygotowania wybierasz. Dżem z jeżyn z żelfixem czy bez? Trzy sposoby przygotowania dżem z jeżyn można zrobić w sumie na trzy sposoby, tradycyjnie długo gotując, przez około 2 godziny, jedynie z cukrem, ale można przyspieszyć proces dodając pektynę czy nawet popularne w sklepach żelfixy. Wtedy zrobienie dżemu zajmuje kilka minut. Ja najczęściej zamawiam sobie na internecie pektynę do dżemów lub stosuję najbardziej sprawdzony sposób, czyli wielogodzinne gotowanie na minimalnym ogniu. Jeśli chodzi o dżemy z jeżyn, to moim zdaniem najfajniejsza konsystencja wychodzi z dodatkiem pektyny. Ja w okresie przetworów zamawiam sobie jej zapas na Allegro. Takie klasyczne, długie gotowanie jeżyn z cukrem wpływa na to, że robią się one nieco bardziej jak powidła i przyznaję, że odkąd zaczęłam używać pektyny czy cukru żelującego, to konsystencja tego dżemu wychodzi rewelacyjnie, a do tego czas przygotowania jest ekspresowy. Przepis na dżem z jeżyn. Składniki: 1 kg jeżyn, 350 g cukru białego lub cukru żelującego, opcjonalnie 1 opakowanie pektyny do przetworów lub 1 żel X3 2:1 1, łyżka soku z cytryny, opcjonalnie szczypta cynamonu. Kopiuj. Jak zrobić dżem z jeżyn? Krok 1. Z 1 kg jeżyn wychodzi około 5 słoiczków po 200 ml. Niezależnie czy użyjecie własnych jeżyn z ogródka czy tych sklepowych, to najpierw dokładnie płuczemy na sitku pod strumieniem wody. Ważne, aby były one już dojrzałe, o pięknej i ciemnej barwie. Krok 2. Sposób tradycyjny: jeżyny przekładamy do garnka i ustawiamy średnią moc palnika. Wsypujemy cukier i mieszamy. Używamy zwykłego cukru białego lub drobnego, około 300 do 350 g. Gdy dojdzie do zagotowania owoców, zaczną puszczać sok, a cukier się rozpuści. Wtedy zmniejszamy ogień na minimalny. Cały czas mieszamy. Dla uzyskania pięknego czerwonego koloru zwykle dodaję minimum 1 do 2 łyżki soku z cytryny na 1 kg owoców. Jeśli nie dodasz soku z cytryny, to dżem po prostu nieco ściemnieje i uzyskasz taką ciemną barwę. Opcjonalnie można dodać także szczyptę cynamonu. Gotujemy przez około 1,5 do 2 godziny do momentu uzyskania gęstego dżemu. Oczywiście co jakiś czas mieszamy, żeby owoce nam się od spodu nie przypaliły. Sposób szybki, ja jednak polecam użyć pektyny, lub w ostateczności żel fix. Na opakowaniu jest zawsze napisane, na jaką wagę owoców jest opakowanie i ile dokładnie trzeba użyć cukru. Jeśli chodzi o żel fix, to polecam ten 3:1, bo wtedy na 1 kg owoców należy dodać 350 g cukru. Ja użyłam pektyny, 15 g, na 1 kg jeżyn. Cała instrukcja jest na opakowaniu. W tym czasie przygotowujemy sobie słoiki i zakrętki. Niezależnie czy używam nowych słoików, czy mam jakieś swoje starsze, to zawsze je wcześniej myję w zmywarce lub ręcznie. Następnie je dokładnie wycieram do sucha. Krok 3. Gorący dżem nakładamy za pomocą łyżki lub chochelki do słoików. Od razu szczelnie zakręcamy. Pamiętaj, żeby nie nalewać dżemu aż po same brzegi. Najlepiej zostawić 1 do 2 cm luzu od zakrętki. Szczelnie zakręcamy słoiki. Będą gorące, więc należy sobie pomóc rękawicami kuchennymi lub ścierkami. Odwracamy do góry dnem i odstawiamy na minimum 40 minut. Zakrętki powinny się w tym czasie zassać, a gdyby były lekko poluzowane, to należy je po prostu dokręcić. Pasteryzacja przetworów. Szczelnie zakręcone słoiki umieszczamy w piekarniku, temp. Około 110 stopni. Pieczemy przez 20 minut. Gdy przestygną słoiki, sprawdzamy zakrętkę. Zakrętka po wciśnięciu palcami nie powinna się odkształcać. Jeśli chodzi o drugi sposób pasteryzacji, gotujemy słoiki w garnku, napełnionym wodą do 3/4 wysokości słoików, przez 20 do 30 minut. Gotowe przetwory na zimę zwykle sobie podpisuję nazwę i datę powstania. To bardzo ułatwia przeszukiwanie swojego składziku z domowymi przetworami. Dżemy przechowujemy w nieco chłodniejszym miejscu NP, garażu, spiżarce lub po prostu w szafkach kuchennych. Zachęcam Cię także do wypróbowania innych pysznych i słodkich przetworów, powidła śliwkowe, dżem z wiśni, dżem z truskawek.